Cześć kochani, witajcie w nowym odcinku. Dziś będziemy testować różne odcienie NYX Lingerie XXL. To jest PR, który dostałam. I są to pomadki, które Was na pewno zainteresują. Długotrwałe, pełne, matowe nudziaki. To bielizna modelująca w płynie dla Twoich ust. Gładki kolor, bez pęknięć, bez odbijania się. Lip Lingerie XXL Matte Liquid Lipstick. Poznaj pierwszą bieliznę modelującą w płynie do ust. Bielizna do ust, rozumiecie? Bez blaknięcia, bez odbijania się, nawet do 16 godzin. Ale tak samo jak Twoja ulubiona bielizna modelująca jest lekka i wygodna. No nie wiem, czy moja bielizna modelująca jest wygodna, raczej nie jest wygodna. Ma podkreślić piękno każdej karnacji. I tak, mamy do 16 godzin trwałości. Nasycona kolorem wegańska formuła. 24 nasycone kolorem odcienie. Wystarczy jedno pociągnięcie, żeby mieć pełne krycie. Ekstra precyzyjny aplikator. Tutaj mamy info produktowe. Zobaczcie, jak pięknie przygotowane. NYX jest taką marką, która stawia na różnorodność, no widzicie, i body positivity. Mega, bardzo fajnie. No i tutaj mam trochę, oczywiście nie mam wszystkich kolorów. Ostatnio Wam robiłam test pomadek z Maybelline, możecie sobie tutaj zobaczyć i bardzo Wam się podobał ten odcinek. Wracam trochę do tej formuły, szczególnie właśnie jak dostaję od marek lub kupię sobie pełną kolekcję. Wiem, że jeszcze muszę ten Essence Wam obiecany kupić i zrobić test, bo też fajne pomadki. Także dzisiaj testujemy takie kolory. Bardzo duże się wydaje opakowanie, naprawdę takie masywne. Nie wiem, ile tu jest w środku pojemności. 4 ml, widzicie? I to jest właśnie bardzo złudne. Ja cały czas porównuję to do naszego błyszczyka z Lula Love, gdzie zobaczcie, błyszczyk ma 10 ml, a tu mamy 4. Jest bardzo duży jak na błyszczyk, bo zwykły błyszczyk ma pojemność, gdzie mam zwykły błyszczyk? No powiedzmy, że taki, tak? Tutaj mamy duże opakowanie, ale jeśli chodzi o opakowanie i pojemności, to dużo robi nam to, czy ścianki w opakowaniu są grube, czy nie, czy wiecie, czy tutaj do końca jest nalane i tak dalej, i tak dalej. Także wiecie, to tutaj mamy 4, tu mamy 10. Jest różnica, tak? Kiedyś była afera z tymi pomadkami Kat Von D, że tam nie było też nalane do końca i wiecie, no pomadkami czy linerami trzeba patrzeć na pojemności. Wydaje się ogromne, a niekoniecznie tak będzie. Dobra, kochani, ja sobie przetestuję wszystkie kolory, które tutaj mam. Przepraszam Was jeszcze za mój głos, ale <clears throat> mam lekką chrypę. Pokażę Wam różne kolory i na końcu zostanę w jednym kolorze i zobaczymy, jak z jego trwałością. Słuchajcie, nie jest to jakaś bardzo tania zabawa. Jedna pomadka kosztuje 49 zł. I tutaj mamy pierwszy kolor Strip Down i zobaczymy, jak ten kolor ma taki dziwny, chemiczny zapach. Faktycznie jedno przeciągnięcie i mamy pełny kolor. Jest komfortowa, nie lepi się. No i dosyć szybko zastyga. No i Darek mi tutaj, słuchajcie, naprawił.
Siemano!
Siemano.
Dajemy bateryjkom boost energii.
Także to jest pierwszy kolor. Czuję lekkie ściągnięcie, jak zasechł. No i troszeczkę się przyciemnił. Podoba mi się ten kolor, jest bardzo uniwersalny. Ulala, to będzie problem, słuchajcie, ze zmywaniem. Już widzę. Jak będę przy ostatniej pomadce, będę płakać. Więcej nie dam rady. To będzie po prostu bardzo bolesne. Kolejny kolor nazywa się Turn On. Jest bardziej nudziakowy. Jeszcze będę, słuchajcie, nie będę czekać, aż zaschną do końca.
I to jest cieplejszy odcień, zdecydowanie. Jaśniejszy, cieplejszy. Tamten był bardziej w róż. A ten jest zdecydowanie takim nudziakiem, który ja bym użyła na przykład do smoky eyes. Jak robię sobie takie czekoladowe smoky eyes, to właśnie zwykle mam później taki kolor. No z zaśnięciem zostanę w ostatniej, tak jak mówiłam. Kolejny kolor taki właśnie w klimacie jasnych nudziaków różowych to jest Expose Me. Zaraz przejdziemy do ciemniejszych oczywiście. Nie jestem przekonana do smaku i zapachu. To jest taki nudziak, który bym najchętniej wybrała, jeżeli chodzi o kolor, bo jest czymś pomiędzy tymi dwoma pierwszymi. Zobaczcie, to jest taka mieszanka tak naprawdę. Róż i beż. Ten mi się podoba najbardziej z tych jasnych nudziaków. Zdecydowanie. Następny kolor będzie ciemniejszy. To już jest taki kolor, jak widzicie, brudny róż. I tu mamy unlaced, czyli tak jakby rozsznurowane. O, i to jest zimny kolor. Nie podoba mi się zapach. Bardzo mnie drażni. Bardzo mi się zapach nie podoba. Zimny róż, zupełnie nie dla mnie. Ja w takich kolorach wyglądam trupio, ale dziewczyny, które mają zimny typ urody, lata, zimy, myślę, że to będzie nudziak dla nich. I tak jak oni powiedzieli, że tutaj są odcienie naprawdę do różnych, wiecie, do różnych karnacji. Każdy znajdzie właśnie swój odcień. Także to jest pierwszy, który mi się nie podoba osobiście. Kolejny kolor, znowu z kategorii takich brudnych kolorów, to jest Straps Off, tak się nazywa. W ogóle wszystkie nazwy nawiązują do bielizny. O, to już jest brąz. Bardzo kremowy, bardzo kremowa formuła. Nie jest to pomadka taka lejąca się, bardzo łatwo się nakłada, nawet bez konturówy. Bardzo ładny odcień. Bardzo jesienny, wieczorowy, na wyjście. Jeszcze bym go użyła, wiecie, to nie jest taki kolor, którego bym się bała, który by jakoś tam bardzo mnie wymywał i jeszcze bym ten kolor użyła. Także ten jest ładny. Domyślam się, że do bardzo nasyconych karnacji, do bardzo ciemnych będzie przepięknie wyglądał. No już mi mocno zabarwiło usta. Kolejny kolor mocno nasycony to jest Stamina. Piękny. Wygląda jak taki red velvet. Przepiękny kolor. Wow. To będzie jeden z moich ulubionych. Ma w sobie taki, nie wiem jak to nazwać, taki jakby czarną bazę. Nie wiem, czy widzicie, o co mi chodzi, że to jest taka jakby taka czarna, czarna baza w tej pomadce. Przepiękna, naprawdę przepiękna. Tylko teraz weź to usuń, to jest mocny kolor. Wzięłam sobie płyn micelarny tutaj. I zobaczymy, no jest naprawdę trwałe, ale ja czuję mega ściągnięcie. To nie jest komfortowy mat, absolutnie nie. Tutaj akurat się nie zgadzam z tym. To nie jest wygodne, to nie jest... To jest bardzo ściągająca pomadka. Nie schodzi w ogóle! Ale jaja. Ja nie usunę jej. Nie schodzi mi.
Zostaniesz na zawsze.
Scena na zawsze. Pokarało mnie. O ja, schodzi płatami, ale tak boleśnie. Zobaczcie, wcale nie chcę zejść. Jaka jazda.
2 hours later.
Nałożyłam olejek. Uuu, trochę ulgi, jak nałożyłam ten olejek. No i poszło, czyli na tłusto. Widzicie te wiórki? Pierwszy raz coś takiego widzę, żeby pomadka aż tak schodziła takimi wiórami. Dobra, olejkiem się udało usunąć, ale słuchajcie, to się tak ciężko zmywało, widzieliście, więc nakładam kolejny kolor i zmywam od razu. Kolejny kolor to jest Strip and Tease, czyli taki jakby strip tease, ale Strip and Tease, taki odcień brązowy. No i pieką mnie już usta. Ten mi się nie podoba. To nie jest mój kolor, to nie jest tak jak tamten brązowy, gdzie był twarzowy. To ten mi się wydaje nietwarzowy. Do mnie przynajmniej. Nie zostawiam go. To nie jest mój kolor. I chyba w ostatnim kolorze zostanę, więc sobie porządnie tutaj doczyszczę, żeby już nie kombinować. I ostatni kolor, który dziś testujemy, wygląda tak. I jest to kolor, który nazywa się Warm Up, rozgrzewka. I w tym zostanę, więc mam nadzieję, że będzie ładny. Nudziak, taki cieplejszy, ładny. Dobrze trafiłam. Słuchajcie, bardzo fajny aplikator, mięciuteńki, przyjemnie się nakłada. Natomiast zapach, smak są nie za fajne, nie podoba mi się. Formuła mi się podoba, ale trochę za mocno ściąga, także zostawiam sobie ten Warm Up. No i zobaczymy, jak się będzie trzymał, słuchajcie, zobaczymy, jak się będzie trzymał. Zobaczymy, jak się będzie zjadał po piciu, po jedzeniu i tak dalej, jak on zastygnie teraz. Zrobię Wam podsumowanie za jakiś czas. Kolor mi się podoba, tutaj większość kolorów mi się podobała. Od wszystkich tutaj odłożyłam, które mi się podobały, odłożyłam, które mi się nie podobały, więc pierwsze mi się bardzo podobały, plus czerwony i plus ten ostatni. Także kilka kolorów mi się podobało i ten ostatni. A te trzy mi się średnio podobały. Czyli takie brudne, zimne, mniej. Rzeczywiście wystarczy jedno pociągnięcie, żeby nałożyć kolor. To jest na plus, ale tak jak mówię, czuję ściągnięcie ust, czuję lekkie pieczenie, no i trzeba to ścierać na tłusto. Także wrócę do Was za jakiś czas, pokażę Wam, jak pomadka wygląda. Sprawdźmy teraz czas. Mamy 12:54, w ogóle już mi się robi ciemno, więc super. I zobaczymy, podsumujemy sobie później. Kochani, dogrywam zakończenie. Jest 20:39, proszę bardzo. Kolor wydaje mi się, że troszeczkę się zmienił, troszeczkę się utlenił. Nie ma spęknięć na ustach, to jest fajne. Jak zjadłam kolację, tam był sos, to troszeczkę się zjadła ta pomadka, ale tak to trzyma się cały dzień. Mam ochotę nawilżyć usta, przyznam Wam, że wysusza usta, ale trzyma się pięknie i nie robi się to, co się robi przy pomadce Maybelline, to takie odcięcie i pęknięcia, to się w ogóle nie robi, więc myślę, że tą pomadkę będę używać często, bo jest bardzo, bardzo trwała, także nowy wymiar pomadek w płynie, jest gęsta, jest kremowa, zasycha, no troszkę wysusza, ale no nie wyobrażam sobie pomadki matowej, nie wysuszającej zupełnie, także mogę Wam serdecznie polecić, mi się podoba, trwało się super. Przed chwilą dzwoniła moja przyjaciółka i mówi, a co ty taka wymalowana o tej porze? Ja mówię, bo test robię pomadki, także tak to wygląda. Dobra, kochani, uciekam. Pa, pa.